To nieprawda, co mówią, że czas leczy rany i zaciera ślady. Może tylko łagodzi, przykrywając wszystko osadem kolejnych przeżyć i zdarzeń. Ale to, co bolało kiedyś, w każdej chwili jest gotowe przebić się na wierzch i dopaść. Nie trzeba wiele, by przywołać dawne wspomnienia. Wystarczy tylko pamiętać. Najgorsze jest to, gdy nie umiemy pogodzić się z danym wydarzeniem i wciąż szukamy rozwiązania na daną sytuację. Rozmyślając, jak stworzyć kolejną aberrację w czasie, aby móc cofnąć się, naprawić. Paranoja, strach, życie przeszłością tworzą bariery psychiczne, kompleksy. Nie pomoże wódka, nie pomoże się szarpanie się w skrajność i skrajność.
Od usprawiedliwienia potępienia. Nadejdzie kiedyś taki czas, że będziemy musieli wybrać pomiędzy tym, co słuszne i trudne, a tym, co niesprawiedliwe i łatwe.
Myślisz, że jak długo to potrwa? To całe ich spotkanie? Co masz dokładnie na myśli, Shira? No, jak cały legion siedmiu diabłów ponownie się zgromadzi. Może jakiś mityng, zawody, pojedynek? Ha? Ha, a, mm, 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 mm. Nie sądzę. To przecież diabły, jeden sztab. Nie powinno dojść do wrzawy. W końcu sami zgodzili się na to zgrupowanie. Myślisz, że są tacy jak twój ojciec? Tacy, czyli jacy? Apodyktyczni, zarozumiali, oschli, groźni, nieempatyczni. Dobra, rozumiem. Nie mam pojęcia, Shira. Nawet, nawet nie wiem dokładnie, jaki jest mój ojciec.
Ty, ty, jak to nie wiesz?
O, a, a myślisz, że są, że są, no wiesz, przystojniakami? Takie, wiesz, ciasteczka rodem z manuskryptów i legend? Może też są tacy romantyczni, tylko się wstydzą albo... Och, nie wiem, Shira. Ej! Skup się do cholery, jeżeli trening ma być efektywny i wydajny, musisz swoją uwagę skierować w stronę techniki,
Dobra, już dobra.
a nie rozpraszać się agregatami legionu pseudoseksownych diabłów. Uff. Wykapany ojciec z ciebie, Riven. Przykro mi, lecz twojej matki nie poznałam.
Denerwujesz się. Nie denerwuję się, Rodante. Zawsze mówisz Rodante, kiedy mały stresik cię dopada. <laughs> A co ty tam kurwa wiesz? Stary, to nie ja wyjebałem balię gorzały wczoraj wieczorem. Kleiłeś się później do mnie. Nie chrzań!
To akurat prawda.
Masz tu nawet świadka. Kurwa, a mnie od pedałów wyzywa. Pff. Ciołek. Mam nadzieję, że Riven nie przyjdzie.
Jest dorosła, czego się obawiasz?
Heletein, Zazael, Pastracyl i Antragor nie wiedzą, że mam córkę. Nawet nie chcę myśleć, jakim wałem pytań mnie przygniotą. No chyba wiedzą, skąd się biorą dzieci, nie? Kurwa, Rodio! To wy aż tak tępi jesteście? Niobe, weź go stąd, bo zaraz mu strzelę!
Ej, ej, dziewczynki, co wam się stringi w te zady powrzynały?
W przeciwieństwie do niego ja takich gówien nie zakładam. Byłem najarany! No już, już, tłumacz się tak. Kurwa!
Nie chodzi o to, by obrót i parada były wykonane jak najszybciej. Chodzi o to, by zostały zrobione płynnie i w odpowiednim momencie. Łatwo ci mówić. Jesteś diablicą, przebiegłą, zdolną. Trenujesz, odkąd nauczyłaś się jeść widelcem, którym zamordowałaś po raz pierwszy swoją niańkę. Ta, pamiętam. Shira, tu nie chodzi o czas, jaki poświęcasz na treningi. Chodzi o wyczucie, wiesz, to tak jak z kotletem. Musisz wiedzieć, kiedy go ugryźć tak, by się nie oparzyć. No świetnie, ty nawet w porównaniach nie jesteś kiepska.
Ohoho, młodziutka, wybacz, ale na razie wstępu nie ma.
Chcę porozmawiać z ojcem o istotnych sprawach.
Fajnie, porozmawiajcie jutro, czy tam kurwa za tydzień. Idź postrzelać do nowonarodzonych kuli, powykręcać im łebki czy coś, co tam lubisz.
Z chęcią to zrobię jutro, czy tam kurwa za tydzień. A teraz chcę porozmawiać z ojcem.
No to mamy problem.
Riven! Ja go nigdy nie mam. Zostań tu, Shira. Och, lipka. Jak to kurwa zostanę, to wszystko będzie na mnie.
Ha! Mówiłem, że Lucyk i Asmagon to chędożeni strażnicy. Kto to jest? Jakaś twoja kochanica Mefisto? No przyznaj się, wiemy, że lubisz czasem.
Co? Nie! Fuj! To mój ojciec, hinduska księżniczko!
Wow, no żeńska wersja Mefistofelesa. Taka Mefistofelesina.
Mam na imię Riven.
No i pięknie. Coś jeszcze masz do ukrycia, książę ciemności? Riven, czy możesz poczekać na mnie u siebie w komnacie?
Nigdzie się nie ruszę, póki nie wyjaśnisz mi, z jakiej racji próbowałeś zatuszować moją osobę przed niektórymi diabłami z Legionu.
Riven!
Nigdzie nie idę, tatusiu.
Chodź, Mefisiątko, pokażesz mi wasze królestwo. Jestem tu po raz pierwszy i mam zamiar jeszcze pobyć przez pewien czas. Miło by było rozeznać się w terenie. Oni niech se dokończą pogawędki. Mnie to i tak gówno obchodzi.